Witajcie, w dzisiejszym filmie, tak jak obiecałem w poprzednim, pokażę Wam, w jaki sposób bawią się dorosłe jelenie. Teraz mamy taki okres, że one bardzo lubią się bawić, okazując w ten sposób swoje szczęście. Cieszą się z tego, że nie można do nich strzelać, że nie brakuje jedzenia, że robi się coraz cieplej. Po prostu cieszą się z tego, że do ich domu zawitała wiosna, niedługo będzie lato, także dwie pory roku, które zwierzęta szczególnie y, lubią. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Pokażę Wam też kilka ujęć z wiosennego lasu.
Tak wyglądała droga do miejsca, w którym chciałem usytuować kamerę. Jak widzicie, no już naprawdę czuć wiosnę, rosną liście, są przy ziemi kwiatki, trawa zaczyna robić się zielona, co za chwilkę zobaczycie, więc naprawdę jest to taki moment, który bardzo cieszy, bo ja się naprawdę zwierzętom nie dziwię, że one bawią się, podskakują, bo, bo sam jestem szczęśliwy i dużo bardziej rozpiera mnie energia, kiedy już jest w lesie ciepło, kiedy zaczyna robić się zielono. To wszystko gdzieś, gdzieś oddziałuje na psychikę i powoduje to, że człowiek jest jakiś taki bardziej szczęśliwy. Zwierzęta mają bardzo podobnie, bo przecież według nauki człowiek to też zwierzę, więc mamy naprawdę pewne wspólne cechy z tymi zwierzętami dzikimi nawet. Spójrzcie, już naprawdę zaczynają rosnąć pokrzywy, już jest trawa, dlatego w to miejsce chciałem dać kamerę, bo wiedziałem, że jakieś zwierzęta, szczególnie jelenie, przyjdą tutaj coś sobie zjeść. Spójrzcie, nie myliłem się. Przed samą kamerę przyszedł jeleń byk, któremu już zobaczcie, ile odrosło nowego poroża. On w tej chwili biegnie, ale nie dlatego, że się wystraszył, ale jak za chwileczkę zobaczycie, to jest właśnie zabawa jeleni. Tak cieszą się te zwierzęta. Okazują to poprzez takie bieganie po lesie beztroskie, gonią się wzajemnie, spójrzcie, biegnie następny. I nie, on nie ucieka, tylko po prostu sobie biega, żeby wyładować tą energię, cieszy się z tego, że jest ciepło, po chwili biegnie kolejny. Bawią się w takiego, można powiedzieć, berka. Kolejny z nich, spójrzcie, na drugim planie jest nieco bardziej spokojny i spokojnie przemierza sobie las. Po chwili przed samą kamerą przeszedł kolejny jeleń, samiec. On też jest skory do zabawy. Tutaj nieco się czegoś wystraszył, być może poczuł zapach człowieka, ale spójrzcie na jego głowę. On dopiero co zrzucił poroże. Możecie dostrzec na jego głowie takie, takie dwa kółka.
To jest kość, która mu się odsłoniła po zrzuceniu poroża i ona w tym momencie zalewa się taką substancją, która następnie powoduje to, że to poroże rośnie mu nowe. Tak jak widzieliście u poprzedniego, któremu już urosło nieco więcej. Takie poroże to jest niesamowite i nie każdy o tym wie, że jest to kość, która rośnie pół, półtora centymetra na dzień. To jest niesamowite, to jest ewenement, dlatego tak uwielbiam jelenie, bo są po prostu niesamowite, co potrafią zrobić. Ten jeleń odszedł dalej, ale spójrzcie, już po prawej stronie jest głowa kolejnego, który jeszcze to poroże nosi, ponieważ jest młodszy i później będzie potrzebował nieco mniej czasu niż ten pierwszy, żeby takie następne poroże nałożyć, bo po prostu będzie mniejsze i potrzebuje mniej czasu na to, żeby było gotowe. Jak widzicie, idzie za nim kolejny, bardzo podobny. Wszys- Wszystkie te trzy, które wam się teraz pokazały, to są jeszcze dzieci, to są ich pierwsze poroża, więc jeszcze je noszą, mogą je nosić nawet do połowy maja. Yy, widzicie, trzymają się razem. Yy, to właśnie uwielbiam w zwierzętach, że one zawsze trzymają się razem, szanują siebie wzajemnie. Spójrzcie, za nimi idzie nieco większy jeleń, który ma nieco większe poroże, więc jest nieco starszy, być może o rok, może o dwa. Jak widzicie, on właśnie skubią tą trawę, którą chciałem, żeby skubały, czyli takie pewne miejsca, gdzie ta trawa jest już zielona. Dlatego tutaj usytuowałem tą kamerę z nadzieją, że właśnie te jelenie tędy przejdą. I udało się, bo chciałem wam pokazać. Miałem też nadzieję, że yy, patrząc wcześniej w pogodę, że będzie ciepło, słonecznie, że troszeczkę się powygłupiają przed tą kamerą. No i miałem to szczęście i mam to szczęście, że mogę wam pokazać te sceny, że udało się je nagrać. No i mogę przekazać to wam. Co jeszcze? Pokazały się sarny, a w zasadzie samica i samiec, czyli koza i koziołek. Samica jest po stronie lewej, właśnie teraz też skubię sobie właśnie tą trawę. Po prawej stronie jest koziołek, który już poroże ma gotowe, ponieważ sarny zrzucają, a w zasadzie kozły zrzucają to poroże w okresie listopada, grudnia. Widziałem nawet pod koniec grudnia, kiedy niektóre z nich jeszcze miały na głowie pojedyncze poroża, parostki. Także sarny już mają je gotowe, ponieważ ich okres godowy przypada na w zasadzie wakacje. Jelenie to już jest wrzesień, połowa września, u mnie przynajmniej. Także sarny też tutaj przyszły, pojadły sobie trawy, więc bardzo się cieszę, że one również odwiedziły to miejsce i mogę je wam pokazać. Sarny są bardzo spokojne, spójrzcie, ten koziołek ociera sobie głowę, drapie się o drzewo, już tutaj widać dokładnie, jak to poroże jest już gotowe.
I to tyle. W kolejnym filmie pokażę Wam borsuki i jenota.
Także jak widzicie, no z, nie tylko zwierzęta, ale i też rośliny obudziły się do życia. Rośliny pokazują, jakie są ładne, kolorowe. Z kolei zwierzęta, jakie są szybkie i szczęśliwe z tego, że, że nastała wiosna. Także na dzisiaj to tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę. Jeżeli uważacie, że warto, żeby kolejne osoby zobaczyły te filmy, zrzuciły okiem na mój kanał, to też możecie udostępniać rodzinie, znajomym, będzie nam bardzo miło, mi oraz zwierzętom, bo to zwierzęta tutaj grają taką pierwszoplanową rolę. Ja tylko o nich opowiadam, jestem takim pośrednikiem i chcę po prostu, żeby jak najwięcej ludzi te zwierzęta szanowało, zobaczyło, jaka ta nasza przyroda wspaniała. Tak jak teraz stoję sobie, nagrywam dla Was ten film, tutaj obok mnie siedzą ptaki, pięknie śpiewają, jest ładna pogoda, więc czego więcej chcieć? <laughs> Wystarczy po prostu wyjść do lasu. Także dziękuję za dzisiaj i pozdrawiam. On też pozdrawia.